Skoro Skorpion tego chciał.
Chciał, chciał. Z dziesięć razy mi powtarzał. No dalej, dawaj kanister.
Mam.
Ekstra. Postaw go na siedzeniu pasażera.
Widzę, że kierowca już za kółkiem.
Nie ma co tego przeciągać. Jeszcze godzinka, dwie i spuchnie jak balon. No dobra, jedziemy z koksem? Robimy ten pogrzeb?
Robimy.
Zajebiście. Wetknąłem szmatę do wlewu paliwa. Podpal ją, a ja uruchomię auto.
Pali się! Szybko, zanim pierdolnie!
Szerokiej drogi, przyjacielu.